Panie trenerze, jak pan podsumuje dzisiejsze spotkanie, chyba najcięższe w całym sezonie?
Dlaczego najcięższe?
Teoretycznie Kaszubia miała jeszcze jako takie szanse. Bardzo trudny przeciwnik, nie odstawiający nogi. Sytuacje takie spięciowe, można powiedzieć.
Mhm. No tak, ale wie pan, ja zdawałem sobie sprawę, że dzisiaj nawet zwycięstwo może nie dać nam utrzymania. No, zdawałem sobie sprawę. <clears throat> Nie mam pretensji dzisiaj do chłopaków. Mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy. Mam pretensje o drugą bramkę dla Chemika, bo panowie też chyba widzieli, że nie wiem, czy widzieli, czy nie, trybuny widziały, że człowiek zatrzymał piłkę ręką. No taka jest prawda, panowie, nie oszukujmy się, na 2-0, która no, przybiła na mój zespół. No, 2-0 na wyjeździe gramy, próbowaliśmy atakować, mieliśmy słupek, mieliśmy inne sytuacje. Absolutnie nie mam pretensji do swoich zawodników za tą rundę. Grała do ostatniej kolejki. Grała do ostatniej kolejki. Przypomnę, że po pierwszej rundzie mieliśmy 12 punktów, wszyscy nas skazywali na porażkę. Ja się tych chłopaków nie wstydzę i twierdzę, że nie wiem, co się wydarzy, że ten zespół powinien za rok awansować z powrotem. Nie dzisiejszym meczem spadliśmy z ligi, ale spadliśmy pierwszą rundą, gdzie zdobyliśmy tylko 9 punktów. W tej rundzie zdobyliśmy 21, także chcę pogratulować gospodarzom, dobry, ambitny zespół. Mam tylko pretensje, mówię do panów w czerni, że przy drugiej bramce nie zauważyli ewidentnej ręki. Ale ja też mam pretensje do swoich zawodników, bo mieliśmy swoje sytuacje, trzeba było wykorzystać. Walczymy dalej, nie składamy broni. Mamy jeszcze mecz w Pucharze Polski z Kartuzami. Prawdopodobnie spadliśmy z ligi na 99%, bo to zawsze w polskiej piłce jeszcze nic do końca nie wiadomo. Chciałem podziękować swoim zawodnikom za ten sezon. Nie wiem, co dalej się wydarzy. Bardzo mi szkoda tego zespołu, że nie będzie występował już w trzeciej lidze, bo na pewno grający w tej rundzie tak zespół wstydu nam nie przynosi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Trenerze, chyba bardzo możemy być zadowoleni z formy zespołu. 4 mecze, 10 punktów.
No tak, no w końcu no, się troszeczkę też uśmiechnęło to szczęście, bo w kilku meczach graliśmy niezłą piłkę, a brakowało właśnie tych zwycięstw. No i teraz troszeczkę nam szczęście pomogło no a przede wszystkim to, że dobrze by są przygotowani. No, w końcówce sezonu było widać, że wszyscy biegali, tak? Walczyli i było przyjemnie patrzeć na nich. Szczególnie w dzisiejszym meczu Kamil Bieniek, niesamowity mecz, włączał się, robił akcję, kiwał się sam sobą, no niesamowity gość naprawdę dzisiaj był Bieniu.
Właściwie jak można ocenić zespół Kaszubii? Gdyby wykorzystali to, co mieli na początku spotkania, to inaczej mogłoby wyglądać dzisiejszy mecz.
Może tak, bo to taka jest czasami piłka, że może jak się na początek nie strzela. My też mieliśmy wiele sytuacji w różnych meczach i tego trochę nam szczęścia zabrakło. No mieli jedną czy tam dwie, na pewno zespół fizyczny, tak, wysocy, silni. My przede wszystkim przedstawiliśmy się swoją ruchliwością i graniem piłką, tak. Na raz, na dwa powiedziałem w przerwie, że będzie to ciężki mecz. Musimy grać tą piłką, utrzymać się przy piłce i tak naprawdę tylko stwarzali zagrożenie ze stałych fragmentów gry, bo mówię, wysocy, silni, a my jednak no, wytrzymaliśmy tą presję i naprawdę dzisiaj dobry mecz. Myślę chyba, że jeden z lepszych meczów w tej rundzie, bo fajnie piłka chodziła.
Naprawdę kilka akcji zrobiliśmy na pełnej szybkości, te bramki strzelone też bardzo fajne. No ale tylko trzeba się tylko cieszyć, no a co dalej z tym zespołem będzie, to już nie do mnie pytanie, no, <clears throat> będzie okres roztrenowania, chcemy wzmocnić zespół, jeśli ktoś odejdzie, a tam dwóch czy zawodników ma, gdzieś tam chce iść, no to może mieć problem. Jeśli się nie pogadamy w klubie sobie finansowo wszystkiego, no to może być problem z utrzymaniem się następny rok.
Panie kapitanie, jak pan podsumuje końcówkę sezonu?
Końcówka sezonu. No końcówka sezonu należała do nas, nie oszukujmy się. Zrobiliśmy trzy mecze, wygraliśmy, jeden zremisowaliśmy, zrobiliśmy bardzo dużo punktów. No jestem zadowolony, bo na pewno jak jest to młody zespół, graliśmy pod presją, wytrzymaliśmy presję i jak to się mówi, no mężczyzna się poznaje po tym, jak kończy, a nie jak zaczyna. Więc cieszę się, że się utrzymaliśmy.